A my już po, powoli, szanowni państwo, zaczynamy emocjonować się biegami sztafetowymi. Cztery razy sto panie na początek i tutaj naprawdę będzie szybko i mocno. Jeden tylko bieg ostatecznie zaplanowany, jeżeli chodzi o panie, tak uprzedzając fakty, u panów będą dwa biegi.
Tak, tak, jak mówiłem, cztery plus sześć, bo tam dziesięć sztafet ostatecznie zgłoszonych, początkowo było tylko osiem, no ale y, namnożyło się ich w przeciągu kilku minut, no i może dobrze, będzie ciekawie.
Tak.
Y, w rywalizacji pań tytuł przypadł w zeszłym roku w udziale ekipie Orkana Września, ale w tym roku tej drużyny nie ma na starcie. Srebro zdobył M O S Wrocław, też nie ma na starcie tej ekipy i nie ma też brązowych medalistek, czyli zawodniczek bydgoskiego Zawiszy. Dwa lata temu w Radomiu z kolei S K L A Sopot przed Orkanem Września i Unią Hrubieszów. Orkan to już mówiłem, że nie ma, ale S K L A oraz Unii także brakuje, tak więc tutaj zupełnie nowe medalistki będą, jeśli chodzi o tenże właśnie bieg, bieg sztafetowy cztery razy sto metrów. Zaczniemy za chwilę prezentację, oczywiście poczynając od toru ósmego. Widzimy już panie, które na pierwszych zmianach będą biegły w tym wyścigu. Bardzo trudne warunki, bo coraz mocniej pada, coraz bardziej mokra bieżnia, no i e, zwłaszcza w takiej konkurencji jak cztery razy sto zmiany, e, wymiana pałeczek, e, przekazywanie ich będzie na pewno utrudnione. Tor ósmy A Z S U M C S Lublin, Chmiel Wójtowicz, Rak Łyskowska, tor siódmy M K S Bank B S Płońsk, Zdunowska, Chojnacka, Kwasiborska, Szemplińska, tor szósty A Z S A W F I S Gdańsk, Trojan Strugińska, Sobolewska, Byzdra, tor piąty Wisła Puławy, tutaj Włoszczyk, Wiktoria Oko, fenomenalna dzisiaj na czterysta przez Płotki, Gozdera i Sielska, tor czwarty Juvenia Puszczykowo, Przybył Matuszczak, Lewandowska, Trocho Lepsza, trzeci tor to przedstawicielki A K L-u Ursynów Warszawa, Litewska, Sienkiewicz, Marek Polanowska, taki skład zgłoszony do tego biegu i wreszcie na torze drugim A Z S U W M Olsztyn. Reprezentantkami klubu Akademickiego Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego są Częczek, Sadurska, Bielakow i Cybulska. Rekord Polski w tej kategorii wiekowej czterdzieści cztery sekundy i trzydzieści jeden setnych. To jeśli chodzi o naszą reprezentację, która w Nairobi tak szybko pobiegła w zeszłym sezonie na Mistrzostwach Świata, a klubowy rekord należy do Legii Warszawa z siedemdziesiątego dziewiątego roku, czterdzieści pięć sekund i trzydzieści trzy setne.
Najszybsze, biorąc pod uwagę czasy tegoroczne, zawodniczki z Puszczykowa, Wielkopolanki czterdzieści osiem czterdzieści osiem. Małgorzata Przybył w tej sztafecie biegnie na pierwszej zmianie. Już przekazują pałeczkę. Wiktoria Oko ruszyła w Wiśle Puławy, ależ ona ma gaz, ależ ona ma przyspieszenie.
Wow!
Już wyprowadziła swój zespół na pierwszą pozycję. Zmienia się z Zuzanną Gozderą w tym momencie i Wisła Puławy na czele. Ogromna przewaga nad resztą zespołów tej sztafety. Teraz będzie Alicja Sielska biegła. Delikatne kłopoty, jeśli chodzi o zmianę, ale nie zgubiła pałeczki Alicja Sielska. Będzie złoto dla Wisły Puławy z przewagą kilkudziesięciu metrów nad resztą sztafet. Niesamowite tempo nadane przez zawodniczki Wisły. No i czas rewelacyjny czterdzieści sześć trzydzieści jeden. Fantastyczne tempo tego finału na dystansie cztery razy sto metrów. Co ciekawe, jeśli nie będzie żadnej korekty, to jest to identyczny rezultat jak Luksu Orkan Września przed rokiem. Jest korekta, jest wynik jeszcze lepszy, czterdzieści sześć trzydzieści. A więc Liwia Włoszczyk, Wiktoria Oko, Zuzanna Gozdera i Alicja Sielska mistrzyniami Polski. Drugie miejsce z czasem czterdzieści dziewięć dwadzieścia cztery ze stratą blisko trzech sekund, ponad trzech sekund. Zespół z Puszczykowa, Juvenia na trzecim miejscu A Z S U M C S Lublin czterdzieści dziewięć dwadzieścia siedem. No ponad to przesadziłem, blisko trzech sekund ta, ta strata, no ale i tak to jest wynik absolutnie imponujący. Ta zmiana druga Wiktorii Oko po przeciwległej prostej. Fenomenalny występ tej znakomicie się dzisiaj spisującej płotkarki, która też wpisała się w top dziesięć wyników historycznych, jeśli chodzi o polską lekką atletykę, która wskoczyła do czołówki, jeśli chodzi o wyniki światowe i europejskie.